Dobra, siema widzowie, dzisiaj nagrywamy. Przewiduję, przewidywuję te... Przy, próbuję, symulujemy tak jakby nie w fifie, tylko tutaj. Yy, tak jakby było, ale w ogóle jest półfinał, nie? A ja się teraz ogarnę. Pozdro! Holandia, Katar. Anglia, Walia tym razem. Bo już to trzeci raz nagrywam. Ym, bo mi tamte dwa nie wyszły. Polska. Pols... Nie, nie. Argentyna, Polska. Czarny koń tego turnieju. Yy, Dania i Francja. No i Costa Rica. Costa Rica, Spain. Costa Rica z pierwszego, dobra, nie miało tak być, ale już niech będzie. Maroko, Kroacja, Chorwacja, może lepiej. Dobra, teraz Urugwaj. Urugwaj damy. Oto teraz yy, Walia, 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 Walia. Francja. O, sorry. Nie. Dobra, już niech będzie. Costa Rica. Brazylia. Yy, tutaj Anglia, Polska, Polska. Polska górą. No i, no i Brazylia się żegna. Costa Rica. Let's play football. Nie, let's play puchar. <coughs> Sorry za kaszel. Let's play puchar. Polska, Polska, Polska. Więc fajnie, nie? Polska wygrała mundial. Juhu! Pozdro.